Siemanko, z tej strony Martos, witam na kolejnym filmie. Dawno nie było nic nagrywane, nie miałem zbytnio czasu. Dzisiaj kolejny teścik karty graficznej. Jest to karta graficzna e, Geforce G T dziesięć trzydzieści w wersji z pamięcią D D R cztery, kupiona za stówkę. Myślę, że cena spoko. E, jest to karta na niskim profilu. Tam mam do niego, znaczy mam do tej karty wymienną, wymienny ten śledź, że sobie można dać do jakiegoś kompa mniejszego. W sumie ją przetestowałem, a w sumie sprzedałem za sto sześćdziesiąt, także sześćdziesiąt złotych jeszcze na niej zarobiłem. Ona ma dwa wejścia, H D M I i D V I. Dobra, teraz parametry. Tutaj z programu wam pokażę. Tak jak mówiłem, jest to wer-, jest to wersja z pamięcią D D, z pamięciami D D R cztery. Trochę ograniczałem tą kartę, bo jak będziecie szukać, to lepiej sobie znaleźć z G D D R pięć. Tutaj mamy, jak widać, karta pracuje na P C I Express razy cztery w wersji trzy zero. Także tu już mamy ograniczenie trzy na sześćdziesiąt cztery bity. No i pamięci wolniejsze. Tutaj mamy przepustowość niższą przez to. Nie wiem, czy tu będzie widać na tym, ale jest szesnaście przecinek osiem gigabajta. No i tutaj zegary Direct dwanaście jeden. Teoretycznie powinno się dać uruchomić wszystkie gry na tym. Chociaż też różnie, jak to, zobaczymy, jak to będzie w ogóle chodzić. Hmm, temperatury są w sumie ok. Karta jest cicha, bo tu ten wentylator jest mały, nie nagrzewa się jakoś. Hmm, tutaj jeszcze zobaczcie ze strony TechPowera. Zalecana rozdzielczość tysiąc sześćset na dziewięćset. Tutaj według wydajności niby trochę lepsza od G T X sześćset pięćdziesiąt. Aha, bo nie powiedziałem, no i karta ma dwa giga pamięci. Nie wiem, czy wspomniałem.
Hmm, co tu jeszcze mamy? Tu możemy zobaczyć jeszcze porównanie z innymi kartami. Tak jak mówiłem, szkoda, że nie mam wersji z D D R, G D D R pięć, bo tam jest chyba oraz wyższa przepustowość, także wydajność też by była dużo lepsza. Trzeba by sobie to sprawdzimy oczywiście w naszym Cinebenchu test. Zobaczymy, temperatura pięćdziesiąt jeden stopni. No, jak widać, klatki są na takim grywalnym poziomie. A, tutaj będzie widać cały test. Nawet było osiemdziesiąt F P S-ów. Dobra, zaraz będzie koniec i zaraz dodam wynik. No i mamy no prawie siedemdziesiąt klatek. sześćdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć. Dobra, teraz, teraz teścik w C S-ie. Rozdzielczość tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt, ustawienia niskie. Dobra, można zobaczyć, jak to będzie śmigać. Ale zobaczcie, tutaj jest na tym, w sumie C S nie obciąża tak kartę. To jest dość taka, no nie jest to jakaś stara karta, widać siedemdziesiąt klatek. sto. No są takie wahania, że tak w sumie nie utrzymują się na takim jakimś równym poziomie, ale poniżej siedemdziesięciu chyba nie, nie, nie powinno spaść. Także do C S-a daje radę w miarę. Można spoko, bo można zamontować w takim komputerze jakimś z małą obudową. Można zrobić fajnego kompa takiego typowego pod C S-a taniego. No dobra, na wysokich teraz W O T. Ta sama rozdzielczość tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. No i dobra, no na razie to się nie zapowiada, trzydzieści F P S. Także już widzę, że już to nie jest karta na pewno, żeby grać na wysokich W O T-a.
No nie, spada poniżej trzydziestu. dwadzieścia siedem. To już nie, to nie nadaje się do takiego grania. Trzeba było zmniejszyć ustawienia. Sprawdzimy ustawienia na średnich. Powinno być trochę lepiej, ale chociaż znając życie, ja bym na niej grał pewnie na niskich ustawieniach, bo to nie ma sensu się męczyć z taką jakością. Jedyny plus, że w C S-ie trochę tak się nie spodziewałem, że tam będzie te siedemdziesiąt klatek do stu. Tutaj widać, tu jest też poprawa, pięćdziesiąt trzy. No zobaczymy przy celowaniu. Tutaj widać, już też spada poniżej, jak jest więcej jakichś drzew. Przy celowaniu też, też są spadki. O, dwadzieścia pięć, nie no to jest słabo, słabo to wygląda. No i Dota dwójeczka na najwyższych ustawieniach. Zobaczymy, jak się tu to będzie prezentować.
Thirty seconds to battle.
No i mamy, dobra, no jak widać na razie mamy trzydzieści siedem F P S. Karta idzie na full. sześćdziesiąt stopni, dziewięćdziesiąt dziewięć procent użycia. Czyli idzie na maksa. Z tych dwóch giga, ile tutaj jest? tysiąc trzysta mega używanych.
I gust onward.
Nie wiem, czy dobrze mówię.
The battle begins.
No i dobra, mamy trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery, ale nie spada poniżej trzydziestu.
At them.
Czyli na wysokich dałoby się grać.
Wild winds rising.
Ale ja bym zalecał obniżenie na jakieś średnie ustawienia albo na te są chyba cztery poziomy ustawienia. Jak dobrze pamiętam, to pewnie najlepiej by się gdzieś grało na jakiś, na drugi, na drugim poziomie ustawień. Na trochę niższych wartościach. No ale tutaj też nie jest źle, można grać.
Here, have an arrow.
Nie ma spadków poniżej trzydziestu, jak widać.
Tutaj sobie teraz sprawdzimy.
Already moving.
Tu mieliśmy teraz obniżoną, czyli taka, no tu już jak widać jest czterdzieści, prawie ta na, naj, największa. Trzeci poziom z czterech ustawienia, ustawień graficznych.
Try. Oh!
Tu już mamy tak, jak widać, średnio te czterdzieści klatek. Przedtem było tak trzydzieści pięć. Teraz jest trochę lepiej. Jeszcze tylko sprawdzimy na najniższym, ale to już nie będę, znaczy się, no prawie na, na najniższych. O, tu już widać jest, to tu już będzie tak dziewięćdziesiąt klatek na tych ustawieniach. Dobrze, będę kończył. Widzimy się w następnym filmie. Narka, trzymajcie się.